Ołtarz rodzinny. Dzień trzysta dwudziesty szósty, dwudziestego pierwszego listopada. Ale ja z głosem dziękczynienia będę Ci składał ofiary. Wypełnię to, co ślubowałem. Od Pana pochodzi wybawienie. Jonasza dwa, dziewięć. Kiedy Jonasz był w brzuchu wieloryba, jeżeli ktoś miał problemy, Jonasz miał je na pewno. Otóż, gdy popatrzył się na tę stronę, był to brzuch wieloryba. Gdy spojrzał wstecz, był to brzuch wieloryba. Gdziekolwiek się popatrzył, był to brzuch wieloryba. Miał morskie wodorosty owinięte koło swej szyi i leżał w wymiocinach, w brzuchu wieloryba. No wiecie, nic dziwnego, że miał naprawdę mocne kłopoty. Był on w daleko gorszym stanie niż w jakim jesteś ty dzisiaj wieczorem. Nikt z nas tutaj nie jest w takim stanie. Lecz czy wiecie, co powiedział Jonasz? On powiedział, to są próżne kłamstwa, ja więcej nie będę patrzył na brzuch wieloryba, lecz jeszcze raz, Panie, będę patrzył w kierunku Twojej świątyni. Amen. Dlaczego? On wiedział, że gdy Salomon poświęcał tę świątynię, Salomon modlił się i powiedział: Panie, jeżeli Twój lud wpadnie gdzieś w kłopoty i popatrzy się w kierunku tego świętego miejsca i będzie się modlił, wtedy wysłuchaj z niebios. I Jonasz, jeżeli chcecie nazywać go odszczepieńcem, miał związane ręce z tyłu, związane stopy w rozburzonym morzu, w brzuchu wieloryba, który popłynął z nim na dno oceanu. On jednak nie chciał się patrzeć na nic innego niż na świątynię, ponieważ na świątyni została wypowiedziana modlitwa. Jeżeli Jonasz mógł patrzeć się ku świątyni, która została zbudowana przez ludzi i miał taką wiarę, chociaż był w takich warunkach, o ileż więcej możemy my dzisiaj wieczorem, będąc w jakichkolwiek warunkach, popatrzeć się do niebios, gdzie Chrystus siedzi po prawicy Bożej i wstawia się za nami swoją własną krwią na podstawie naszego wyznania. Więc jest to zależne od tego, na co się patrzysz. Czy wiecie, co uczynił Bóg? On musiał włożyć do tego wieloryba butlę z tlenem. On zachował tam proroka przy życiu trzy dni i noce. I zabrał go na rejs poprzez całe morze aż do Niniwy. Niniwa była wielkim miastem, w którym mieszkały tysiące ludzi. Oni byli bałwochwalcami i oddawali cześć bożkom. A ich wielkim bogiem był Bóg morza, wieloryb. Wszyscy byli rybakami. Oto byli na brzegach i rozciągali swoje sieci, tak grzeszni jak Stany Zjednoczone obecnie.
I ni stąd, ni zowąd przypłynął wieloryb, a był dla nich Bogiem. Otworzył swoją paszczę, wysunął swój język i prorok wyszedł po nim jak po pomoście. Oto przypłynął ich Bóg i wypluł przed nich proroka. Nie dziwcie się, że Bóg musiał uczynić to w ten sposób. Bóg wie, co On czyni. Nic dziwnego, że oni pokutowali na skutek tego, co Jonasz głosił. Dlaczego? Wieloryb wypluł go na brzeg. Prorok wyszedł z paszczy wieloryba i zaczął głosić. Oni na pewno pokutowali. Bóg czyni takie rzeczy w nadprzyrodzony sposób. On czyni swoje cuda. Czytaj dzisiaj Pierwsza Królewska osiem od trzydziestego trzeciego. Przypowieści jedenaście, Jonasza dwa, Jakuba trzy.